Podcast z duszą. Wielki Post, dzień drugi. Święta Gemma Galgani. Ofiara i miłość do krzyża. Jeśli Jezus jest przygwożdżony do krzyża, nie narzekajmy my, że musimy stać wciąż u Jego stóp. Biedny nasz Jezus. Chciałabym mieć serce ukształtowane ze wszystkich najbardziej zakochanych w Tobie serc. O Boże mój, by współczuć i pomóc Ci. Dlatego też wszystkie siły mojego marnego ciała oraz wszystkie uczucia mojego nędznego serca Tobie poświęcam. Nigdy nie będzie prawdą, że zostawimy Jezusa samego w drodze na Kalwarię, lecz na krzyż i na śmierć. Biegnijmy razem do krzyża, a nawet do nowych krzyży. Obejmijmy je wspólnie i razem powiedzmy: Krzyżu Święty. Jeśli pomyślimy o bezgranicznym uczuciu, z jakim objął Cię Jezus, podejmiemy mocne postanowienie, żeby już nigdy się od Ciebie nie oddalać. Nie widzisz, Jezu, że kiedy posyłasz mi trochę krzyża, ja płaczę. Ale nie dbaj o mój płacz, ukrzyżuj mnie też. Moją najwyższą chlubą jest podobać się Tobie. Cieszę się, że Twoje ciernie przenikają do mojej duszy. Czy też, Jezu, Cię nie widzę? Nie widzę w Tobie towarzysza, który dodaje mi odwagi i siły? Jeśli Jezus chce naprawdę ofiary z życia, zaraz mu ją złożę. Jeśli chce czegoś innego, jestem gotowa. Wystarczy mi, że jestem Jego ofiarą, by wkrótce odpokutować za moje liczne grzechy i grzechy całego świata. Cierpię, Jezu, cierpię, ale mówię Ci to śmiejąc się, nie widzisz? Teraz jestem jednak szczęśliwa. Tak, Jezu, są na ziemi szczęśliwe chwile. Być z Jezusem, cóż za pocieszenie, Jezu. Och tak, Jezu, kto prawdziwie kocha, chętnie cierpi. Ach tak, Jezu, teraz, kiedy jestem z Tobą, miałabym tyle sił, by cierpieć. Chcę Ci to teraz powiedzieć. Pragnęłabym też męki, miałabym tyle sił, lecz kiedy odchodzisz, słabnę znowu. Prosisz mnie o ofiary. Ile zechcesz, tyle uczynię. Całe moje życie musi być bezustanną ofiarą. Wszystko zniosę. Jeśli byś, o mój Boże, zechciał mojego życia za karę tylu niezliczonych grzechów, odtąd Ci je ofiaruję.
Jestem gotowa umrzeć natychmiast, aby się Tobie przypodobać. Ofiaruję Ci, o Boże mój, moje życie, zjednoczone z życiem Jezusa. Proszę Cię jedynie o doskonały ból moich grzechów. Jezus przyniesie cierpienie, ale da także siłę. Choć tego nie dostrzegamy, teraz pomaga On więcej niż wcześniej. Och, jakże jest się droższym w oczach Jezusa w tych momentach, aniżeli w chwilach pocieszenia. Stańmy przed Jezusem ukrzyżowanym, popatrzmy na Niego. Jest wywyższony na krzyżu, a my, czyż będziemy się smucić, że musimy jeszcze przez jakiś czas stać u Jego stóp? Dziękuję Ci, że przez Twą miłość tak trzymasz mnie na krzyżu. Mamo moja, jestem w rękach demona, który pracuje, bije, chłoszcze, by wydrzeć mnie z rąk Jezusa. Nie, nie, Jezu, nie opuszczaj mnie. Będę dobra. O mamo moja, módlcie się za mnie do Jezusa. Jestem sama w nocy, pełna strachu, udręczona. I jakby wszystkie siły duszy i zmysły ciała były związane. Nie mogę się ruszyć. Niech żyje Jezus. Jezu, Jezu, Jezu. Nie, nie okazujcie mi więcej czułości, ponieważ chcę z Twoją łaską otrzymać ciało podległe mojej woli. Krótko mówiąc, o Jezu, oto moja modlitwa. Wynagrodzę Cię, o Jezu, traktując siebie samą jako Twoją niewolnicę i kładąc na swoje ramiona Twój krzyż. Chcesz udzielić mi łaski, Jezu? Musisz dać mi trochę miłości do cierpienia lub nieco więcej tolerancji. Chciałabym cierpieć ciałem, ale chciałabym być poza ciałem. Przeżywam bezustannie męki, cierpię, ale skoro Jezus jest zadowolony, to ja też jestem. Ile radości odczuwa się, będąc w Jego ramionach. Szczęśliwa ja, że Jezus raczy przyjąć mnie tak nieszczęsną, jaka jestem. Tak, Jezus jest we mnie, a ja jestem cała Jego. Czekam jednak na łaskę przemienienia mnie całej w Nim. O mój Jezu, jakże cierpisz! Nie pamiętasz już, o Jezu, że ja jestem tą, która chce z Tobą cierpieć? Spróbuj, spróbuj, zobaczysz. Nie widzisz, że jedynym moim pragnieniem jest ulżyć Tobie w cierpieniu? Teraz, teraz, nawet teraz, Jezu, tak. Nawet teraz. Moje ciało jest gotowe.
Jestem gotowa cała. Od tej chwili wyrzekam się wszelkiej przyjemności, żeby moje życie było nieustanną ofiarą, żebyś Ty powiększył moje boleści, żebyś powiększył moje upokorzenia, by chronić moją miłość. Spraw, iż będę pamiętać, że należy mi się ból. Widzę, że Twoje życie obfituje w cierpienie. Tak, Jezu, chcę zawsze z Tobą cierpieć. Och, kiedy wreszcie żarliwie przycisnę do swych ramion mój krzyż. Kiedy wreszcie cała będę zanurzona w ranach mojego Jezusa, w tych cierniach, w tych gwoździach, w tych mękach. Och, gdybym mogła w męce Jezusa zagłębić się tak, jakbym chciała. Pragnę być bardziej upokorzona, zlekceważona, niebrana pod jakąkolwiek uwagę. O mój Boże, gdybym mogła kochać Cię tak, jakbym chciała i cierpieć tak, jakbym chciała i czynić Cię szczęśliwym. O Jezu, ja wiem, że drogi Ci jest krzyż i na krzyżu złożyłeś wszystkie swe czułości, swe uczucia. Jednak Twa miłość nie powinna mi go odmawiać, ponieważ proszę Cię o niego. Albo ukrzyżujesz moją duszę, albo pozwól mi umrzeć. Mój Jezu, uwielbione moje dobro, jak bardzo Cię kocham. Chcę łaski od mamy, musi dać mi krzyż, wielki, ogromny krzyż. To jest dar, o jaki ją proszę, ale tak duży, żebym mogła z nim podążać za moim Jezusem ukrzyżowanym. Nie umiem dobrze cierpieć. Oprócz krzyża proszę też o cierpliwość. Jezu, Jezu, pozwól mi wziąć udział we wszystkich Twych cierpieniach. Cierpieć kochając, cierpieć dla Jezusa, którego się kocha, i umrzeć, cierpiąc dla Jezusa. Jezu, mój Panie, kiedy moje usta będą zbliżać się do Twoich, by Cię ucałować, pozwól poczuć mi Twą gorycz. Kiedy moje ramiona oprą się o Twoje, pozwól mi poczuć Twe bicze. Kiedy Twoje ciało będzie łączyć się z moim, pozwól mi poczuć Twą mękę. Kiedy moja głowa zbliży się do Twojej, pozwól mi poczuć Twe ciernie. Kiedy mój bok zbliży się do Twojego, pozwól mi poczuć Twą włócznię.
Nie, Jezu, nie chcę nawet umrzeć. Nie chcę żyć wiecznie, by tak bardzo, bardzo cierpieć i by tak mocno, mocno Cię kochać. Ale Jezu, kochasz mnie jeszcze? O Jezu, który tak wiele wycierpiałeś. Tak, Jezu, chcę cierpieć, ale cierpieć razem z Tobą. Kto prawdziwie kocha, cierpi ochoczo. O nie, nie mam nic przeciwko cierpieniu. Co więcej, wśród tylu cierpień, które mam, jedno mam tylko pocieszenie, że mogę Ci cokolwiek ofiarować. Kocham krzyż, sam krzyż. Kocham krzyż, ponieważ widzę go wciąż na Twoich ramionach. Teraz widzisz już, mój Jezu, widzisz dobrze, że moja miłość jest cała dla Ciebie i dla Twych cierpień. Dlaczego, Jezu, ukrywać przed Tobą cokolwiek? I tak widzisz największe sekrety mojego serca. Ale jeśli, aby widzieć Cię zadowolonego, potrzebna jest ofiara, to bądź zadowolony. Ofiara została złożona. Wszystkie dni są wypełnione krzyżami. O krzyżu święty, objęłam Cię. Fragment pochodzi z książki Sam na sam z Jezusem świętej Gemmy Galgani, wydanej przez wydawnictwo Esprit. Więcej informacji na w w w kropka esprit kropka com kropka p l.